Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To nagranie jest odpowiedzią, formą odpowiedzi na liczne komentarze pod ostatnim nagraniem, w którym pokazałem Wam moją zdemolowaną pasiekę przez jakiegoś łobuza lub, jak to określiliście, przez konkurencję, czy lokalnego pszczelarza. Jak zwał, tak zwał. Nikt z Was nie zadał sobie żadnego trudu, by podejrzeć mój kanał, przejść na Facebooka, zobaczyć, czym się zajmuję, czy od dawna mam pszczoły. Wszyscy jak jeden mąż poszliście za jednym komentarzem, w którym zostało rzucone hasło pasieka obwoźna i podstawienie się komuś na pożytki, podstawieniem się komuś na sąsiednią pasiekę i w odpowiedzi, że ktoś zdemolował właśnie w wyniku tego moją pasiekę. Tutaj, jak widzicie, już ładne ogóreczki są. O, tutaj jeszcze większe. Spróbujemy. I że w wyniku właśnie tego, że ja podwiozłem komuś swoje pszczoły, to właśnie moja pasieka została zdemolowana. I nikt nie zadał sobie właśnie trudu, żeby wziąć, zobaczyć wstecz filmiki i by się zorientować, że to jest pasieka stacjonarna. Mało tego, jest to pasieka na prywatnym terenie, która jest ogrodzona. Są to prywatne sady. I jak tutaj odnieść się do waszych komentarzy? No nijak. Wszyscy byliście w błędzie i dlatego czekałem na rozwój tego, co będziecie pisać. Już komentarze typu, że pszczelarz sobie sam pasiekę zniszczył, bo chciał zyskać jakieś, nie wiem co, żeby ktoś mu odbudował, kupił węzle, pszczoły. No śmieszne. W tej chwili idę na jedną z pasiek, właściwie tej głównej pasieki przydomowej. To wszystko, o czym w tej chwili mówię, to jest w odniesieniu właśnie do waszych komentarzy, które leją się żółcią, nienawiścią do pszczelarza. W mojej oczywiście postaci, a jak już wcześniej wam powiedziałem, to nie jest pasieka obwoźna, to jest pasieka stacjonarna, która stoi tam nie od dziś, a od dawna i jest w terenie ogrodzonym na działce 3-hektarowej, prywatnej działce i tam jakaś menda po prostu weszła i zrobiła, co zrobiła. A tu bym się nawet zastanowił nad jednym komentarzem, w którym jest opisane, że nie ma tamtego czy tamtego. I więc może to jest właśnie sprawca. To już ujmuję żartobliwie, bo najprawdopodobniej to jest w ogóle inny koniec Polski.
Słuchajcie, jeszcze by wam uświadomić, kim jestem, jakim człowiekiem i skąd moja pasja do pszczół, to już jako sześciolatek byłem sadzany, stawiany właściwie na stołku przed ulem, żeby móc zajrzeć do ula, do środka, przez mojego tatę, który zajmował się już pszczelarstwem w latach 70. I jako sześciolatek już towarzyszyłem mu przy takich drobniejszych przeglądach. Wszędzie jest, no nie chcę mi się już tak liczyć, a nie wiem nawet ile tu jest, ale myślę, że około 20 rodzin. Pszczółki ładnie tutaj pracują. I tutaj są lipy, tak moi drodzy, tutaj są lipy. No, tak jak było tam w komentarzu, że tam nie ma lip, ale tutaj są i noszą i to ładnie. Słuchajcie, takie komentarze, które tam również były zawarte, że nie podstawia się komuś pod nos. Ale to nie ja się podstawiłem komuś pod nos. To wideo nie jest żadną formą usprawiedliwiania się, a jedynie byście zrozumieli, że nie można oceniać kogoś, nie mając o takiej osobie żadnego pojęcia, nie wiedząc, czym się zajmuje, jak długo, jakim człowiekiem jest. To tak samo jak ocenianie książki po okładce. Nie wiemy, co jest w środku. Co najbardziej w tym wszystkim boli, to to, że większość z Was nie ma żadnej empatii do zwierząt, do natury, a już na pewno do drugiego człowieka, mówiąc, raczej pisząc właśnie takie komentarze. Nagrywam to wszystko nie po to, by z czegokolwiek tu się tłumaczyć, czy cokolwiek udowadniać, tylko po to, by co do niektórych dotarło, że nie można oceniać nikogo, nie mając o drugiej osobie żadnego pojęcia. I najbardziej mi przykro jest z tego powodu, że żadnemu z Was, bynajmniej większości komentujących, nie było szkoda tych pszczół, które tam tak bardzo się pogniotły i one są w tym wszystkim najbardziej poszkodowane. Zadajcie sobie choć troszkę trudu w przyszłości, by kogoś oceniać, to najpierw trzeba mieć o tej osobie jakąś wiedzę. Za dziś dziękuję i do następnego.